To jest wszystko gadanie, panie Horn, to jest wszystko antysemickie gadanie. Sam pan nie wierzysz, bo sam pan dobrze wiesz, że małą płotkę zjada duży kiełbik, a kiełbika zjada okoń. Okonia zjada szczupak, a szczupaka zjada Polak, a Polaka zjadają ludzie, proszę pana. I to jest piękne. To jest piękne, bo z tego się robi wielki ruch. Z tego się robi wielki ruch. Życie jest piękne. Pan wyznajesz dalmudyczną filozofię, panie Dawidzie. A bo ja już bardzo długo na tym ziemskim padole tu jestem.